Dramatyczny wpis żony Jakubiaka. Pół roku po śmierci takie słowa. Wpis żony Tomasza Jakubiaka poruszył fanów kucharza jak mało co w ostatnich miesiącach. Anastazja wróciła do wspólnych kadrów i w kilku zdaniach opisała, jak wygląda jej codzienność po śmierci męża. To szczere wyznanie pojawiło się dokładnie wtedy, gdy mija pół roku od odejścia uwielbianego jurora i autora książek kulinarnych. Pół roku bez T. Metry pamięci, kilometry tęsknoty. Tomasz Jakubiak zmarł 30 kwietnia 2025 roku w wieku 41 lat, po ciężkiej walce z rzadkim nowotworem. Wdowa, unikająca zwykle rozgłosu, zebrała odwagę i opublikowała poruszający wpis, kilka fotografii, kilka zdań i emocje, których nie trzeba tłumaczyć. Jej słowa są jak kartka z rodzinnego albumu, delikatna, ale nie do odłożenia. Dla fanów to też symboliczna data, równo pół roku od dnia, gdy polskie gotowanie straciło jednego ze swoich najbardziej charyzmatycznych ambasadorów. Jak radzi sobie żona Tomasza Jakubiaka? Małe rytuały, wielka lojalność. Wpis żony Tomasza Jakubiaka nie epatuje dramatem, to raczej zapis codziennych rytuałów, które sklejają pęknięty kalendarz, wspólne wspominanie, rodzinne zdjęcia, hołd dla urodzin, które już się nie wydarzą. To dokładnie ten ton, cichy, spokojny, nieprzesadny, lecz pełen uczucia i tęsknoty. W tle wciąż wybrzmiewają słowa, które Anastazja wypowiedziała latem w telewizyjnej rozmowie. To był najtrudniejszy telefon, prośba o zgodę na odejście, zdanie, którego nie da się odczytać bez ściśniętego gardła. Jej narracja nie buduje pomnika, przywraca człowieka, partnera i tatę, który jeszcze niedawno planował kolejne projekty, a jednocześnie walczył z chorobą, rzadką i trudną do leczenia. Co dalej z dziedzictwem Jakubiaka? Kuchnia, która uczy czułości. Wielu fanów pyta, co stanie się z jego kulinarnym światem, książkami, formatami, fundacyjnymi planami pomocy innym chorym. Jedno jest pewne, pamięć o Tomaszu Jakubiaku żyje nie tylko w przepisach, ale i w sposobie bycia przy stole.
Ten, kto oglądał jego programy, pamięta, że dom zaczyna się od zapachu na patelni, a kończy na tym, że nikogo nie zostawia się samego przy zlewie. Wpis żony Tomasza Jakubiaka domyka to klamrą: miłość bywa prosta jak deser ze świeczką, i tak samo potrzebna. Do Tomka, 6 miesięcy. Tyle cię z nami nie ma. Wyruszyłeś w swoją podróż i chociaż obiecałeś, że spotkamy się kiedyś, tam w kosmosie, to nie potrafię nie tęsknić. Każdego dnia. Wierzę, że patrzysz na mnie i na Bąbla z góry. To daje mi siłę, aby wstać, uśmiechnąć się i co rano ruszyć w poszukiwaniu radości życia. Byłbyś zadowolony, udaje się coraz częściej. I chociaż wiem, że żałoba nie ma terminu ważności, to moje życie i naszego synka jest tu. Z tobą na górze, ze wspomnieniami i naszą bezgraniczną miłością. Drodzy bliscy, przyjaciele i wszyscy ci, od których otrzymałam bezinteresowne wsparcie, dziękuję. Za przestrzeń, za czas, za bycie obok. Ostatnie 1,5 roku przedefiniowało mnie jako kobietę, żonę, matkę. Towarzyszenie ukochanej osobie w cierpieniu, pożegnanie i szukanie własnej drogi to moja, jak dotychczas, najcięższa próba. Czy jestem po niej silniejsza i mocniejsza? Nie wiem, ale jestem gotowa, by podzielić się z wami tą drogą. Niezależnie jaka ona będzie. Anastazja napisała na Instagramie.